Droga duszo, jeśli słyszysz tę wiadomość teraz, wiedz, że to nie jest przypadek. Aniołowie chcą, abyś przyjął każde słowo z uwagą, ponieważ niosą jasność i objawienia dotyczące czegoś bardzo ważnego w twoim życiu. To, co usłyszysz do końca, może zmienić sposób, w jaki rozumiesz relację z osobą, którą kochasz. Weź więc głęboki oddech, otwórz serce i podążaj za każdym szczegółem, ponieważ każde zdanie niesie energię skierowaną do ciebie. Zanim przejdziemy dalej, pomyśl o imieniu osoby, którą kochasz, i zapisz je w komentarzach, abyśmy mogli wspólnie wysłać dobre energie tej więzi. Aniołowie powiedzieli mi, że coś, co ostatnio powiedziałeś, obudziło głębokie emocje w sercu ukochanej osoby. To nie były zwykłe słowa, to były te, które dotknęły serca, poruszyły uczucia ukryte w głębi. Mogłeś myśleć, że to był tylko prosty komentarz, ale wiedz, że było to znacznie więcej. Ktoś, kogo kochasz, zaczął patrzeć na ciebie w inny sposób, bardziej uważnie, bardziej czule. To znak, że energia między wami się zmienia. Mówią, że teraz ważne jest, byś obserwował bez osądzania. To, co się dzieje, jest pozytywne, nawet jeśli wydaje się zagmatwane. Ktoś, kogo kochasz, przetwarza uczucia, których być może nigdy wcześniej nie wyraził. Jest w tym słodka ciekawość, pragnienie bycia bliżej, zrozumienia każdej nuty twoich uczuć. Powtarzaj teraz do siebie. Przyciągam prawdziwą i głęboką miłość. Powiedz to trzy razy w trakcie tej wiadomości i poczuj, jak energia przepływa. Aniołowie ujawniają również, że nie chodzi tylko o słowa, ale o szczerość, którą one niosą. Ktoś, kogo kochasz, widzi, jak bardzo jesteś autentyczny. I to wzbudziło nowy szacunek i uczucie. Jesteś postrzegany intensywniej, a to może otworzyć drzwi, które wcześniej były zamknięte. Sugerują, abyś wykorzystał tę okazję do otwartej i szczerej więzi. Były ostatnio chwile, gdy czułeś, że coś się zmieniło, i aniołowie potwierdzają. Tak, zmieniło się, ale to pozytywna zmiana, zaproszenie do okazania troski i uwagi. Proszą, abyś zadawał szczere pytania, okazywał prawdziwe zainteresowanie. Każdy gest i każde słowo liczą się teraz bardziej niż kiedykolwiek. Ktoś, kogo znasz, zastanawia się nad swoimi postawami, a w tym nad uczuciami, które wcześniej były ignorowane lub niedoceniane. Aniołowie mówią, że teraz jest czas, by patrzeć z empatią i łagodnością. Bądź cierpliwy i pamiętaj, że przemiana, którą widzisz, nie jest tylko zewnętrzna, dzieje się też w sercu ukochanej osoby, zainspirowana przez ciebie. Pokazują, że drobne działania mają wielki wpływ, uśmiech, czuła wiadomość, nieoczekiwany gest. To wszystko wzmacnia więź i sprawia, że uczucie rośnie jeszcze bardziej. Energia miłości jest wzmacniana przez to, co powiedziałeś, a każdy szczegół ma znaczenie. Aniołowie mówią także o zaufaniu. Osoba, którą kochasz, może odczuwać mieszaninę ciekawości i ostrożności. To naturalne, a oni proszą, abyś okazał pewność i jasność swoich intencji. Powtarzaj w myślach: zasługuję na miłość, która mnie ceni i szanuje. Zrób to trzy razy, rozważając tę wiadomość. Ujawnili, że otwarty dialog przyniósł odpowiedzi, na które od dawna czekałeś. Nie bój się pytać, słuchać i otwierać. Każde słowo powinno być wypowiedziane z uwagą, bo teraz komunikacja jest kluczem do utrwalenia energii, która zaczęła poruszać się między wami. Aniołowie wskazują, że także niedawne wspomnienia mają znaczenie. Coś, co razem przeżyliście, nawet subtelnie, zostało odebrane w szczególny sposób. Mogła to być prosta rozmowa, dyskretny gest czy szczery komentarz. To sprawiło, że ktoś, kogo kochasz, spojrzał na ciebie z większą czułością i podziwem. A to dopiero początek. Proszą, byś był łagodny wobec siebie. Czasami, gdy zauważamy zmiany w ukochanej osobie, czujemy się niepewni lub niespokojni. Ale teraz energia wskazuje na rozwój, ponowne zbliżenie i możliwości, które wcześniej wydawały się odległe. Utrzymuj serce otwarte i powtarzaj. Moja miłość rozkwita w harmonii i radości. Powiedz to trzy razy, czując każde słowo. Aniołowie pokazują, że ktoś, kogo kochasz, rozmyśla nad swoimi uczuciami i nad tym, jak twoje słowa wpłynęły na waszą relację. Ta refleksja jest pozytywna i prowadzi do nowych, szczerszych i bardziej kochających form wyrazu. To idealny czas, aby pielęgnować tę energię troską i uwagą. Mówią też o znaczeniu szczegółów dnia codziennego. Drobne akty życzliwości i zrozumienia zostaną dostrzeżone i docenione, wzmacniając więź, która zaczęła się zmieniać. Prosty gest dzisiaj może otworzyć drzwi do znacznie głębszej więzi jutro. Aniołowie szepczą, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, ale twoje ostatnie słowa wywarły głęboki wpływ, budząc ukryte uczucia, które czekały na odpowiedni moment, by się ujawnić. Ktoś, kogo kochasz, zaczął dostrzegać w tobie szczegóły, które wcześniej były zwyczajne, ale teraz lśnią jak znaki szczerej troski i uwagi. Energia między wami dostrają się w delikatny, a zarazem potężny sposób, a każdy twój gest odbierany jest z większym zainteresowaniem i pragnieniem bliskości. Uczucia, które były uśpione, zaczęły się poruszać, niosąc ze sobą słodką mieszankę emocji, oczekiwania i czułości. Wibracje miłości, namiętności i pragnienia płyną teraz intensywniej, a ktoś, kogo kochasz, czuje niemal nieodpartą potrzebę głębszego związania się z tobą. Szczerość, którą ostatnio okazałeś, wzbudziła zaufanie i sprawiła, że ukochana osoba zaczęła dostrzegać stronę ciebie, której może nigdy wcześniej nie zauważyła. Aniołowie ujawniają, że wewnętrzne zmiany mają miejsce. Dotyczą one także tego, jak dawne uczucia są reinterpretowane i doceniane. Stajesz się emocjonalnym punktem odniesienia, kimś, kto inspiruje poczucie bezpieczeństwa, komfortu i pragnienia bycia bliżej każdego dnia. Słowa wypowiedziane z troską i uwagą miały efekt zwielokrotniony. Teraz ukochana osoba reaguje bardziej czule i świadomie na wszystko, czym się dzielisz. Proste chwile nabierają szczególnego znaczenia, a aniołowie proszą, abyś dalej obserwował każdy detal, ponieważ niosą one subtelne przesłania o rozwoju i więzi. Ktoś, kogo kochasz, czuje mieszankę ciekawości i czułości, pragnąc nowych dróg w relacji i pogłębienia więzi, która zaczęła rozkwitać. Przesłania aniołów wskazują, że teraz jest czas, aby inwestować w szczere dialogi, w których każde słowo będzie niosło miłość i pozytywną intencję. Jesteś postrzegany jako ktoś, kto naprawdę się troszczy, kto naturalnie emanuje oddaniem i pasją. To wzbudza naturalne i nieodparte przyciąganie. Wewnętrzne przemiany zachodzą zarówno w tobie, jak i w ukochanej osobie, tworząc nową harmonię, która wzmacnia więzi emocjonalne i pogłębia waszą intymność. Obecność was obojga staje się bardziej znacząca, a gesty, które wcześniej były niezauważalne, teraz niosą ciężar emocjonalny i symboliczny. Energia troski, ochrony i pragnienia krąży intensywnie, a ukochana osoba zaczyna okazywać uwagę w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie wyrażała. Ostatnie słowa i czyny stworzyły falę emocji, które będą odczuwane jeszcze długo, niosąc więcej bliskości i więzi. Aniołowie proszą, byś pozwolił sobie odczuwać te zmiany, potwierdzając, że każdy dostrzeżony fakt jest okazją do wzmocnienia więzi i głębokich uczuć. Pragnienie i przyciąganie stają się coraz bardziej widoczne, a drobne gesty życzliwości, obecności i uważnego słuchania mają transformujący wpływ na relacje. Jesteś zaproszony, aby pozostać obecnym, uważnym na znaki i dostrzegać, jak każdy gest ukochanej osoby odzwierciedla przemianę, która zaczęła się od ostatniej rozmowy lub znaczącego słowa. Postrzeganie ciebie przez ukochaną osobę staje się coraz wyraźniejsze i intensywniejsze, tworząc przestrzeń dla głębszych uczuć i prawdziwszej więzi. Chwile milczenia również teraz nabierają znaczenia. Pozwalają, by każda emocja została wchłonięta i zinternalizowana, wzmacniając emocjonalną i duchową więź między wami. Aniołowie ujawnili, że to, co wydawało się małe czy nieistotne w twoich ostatnich słowach, jest w rzeczywistości wydarzeniem o intensywnych i niespodziewanych uczuciach. Pragnienie, czułość i szacunek splatają się w każdym doświadczeniu ukochanej osoby, czyniąc waszą relację bardziej namiętną i angażującą. Stajesz się emocjonalnym punktem odniesienia, kimś, kto inspiruje zaufanie, komfort i rosnące pragnienie głębszej więzi. Energia między wami staje się bardziej harmonijna. Aniołowie proszą, abyś cenił każdą chwilę interakcji, choćby najmniejszą, ponieważ przyczynia się ona do budowy czegoś większego. Słowa wypowiedziane z intencją mają długotrwały efekt, a ukochana osoba przyswaja każdy gest i komentarz z uwagą oraz pragnieniem wzajemności. Uczucia radości, oczekiwania i tenderność zaczynają dominować. Ktoś, kogo kochasz, pragnie być blisko i dzielić głębokie doświadczenia emocjonalne. Teraz, droga duszo, aniołowie ujawniają, że to moment, by w pełni objęci przemianę, jaka zachodzi w twoim życiu uczuciowym. Osoba, którą kochasz, jest już prowadzona, by zbliżyć się do ciebie ze szczerością i odwagą. Sygnały, które dostrzegasz, dłuższe spojrzenie, czuła wiadomość, niespodziewany gest, są potwierdzeniem, że wszechświat jednoczy wasze serca. Nie ma już miejsca na wątpliwości ani lęki, bo miłość, która kwitnie między wami, jest czysta, prawdziwa i chroniona przez boskie energie. Pozwól sobie żyć tą więzią z ufnością, wiedząc, że każde słowo, każdy gest i każda wspólna chwila budują historię miłości naznaczoną bliskością, szacunkiem i radością. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w twoim życiu, napełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech aniołowie nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając każdy moment boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech wszechświat pobłogosławi tę więź harmonią, obfitością i szczęściem, które przekroczy wszelkie oczekiwania. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.